Anywhere else.
Chciałbym powiedzieć, że początki są najtrudniejsze, ale nie będę kłamać. Ósme piętro, tak?
Ósme.
Dzień dobry, Night City czeka na nas. Krótsze odcinki, tak jak mówiłem ostatnio, ale wiecie jak jest.
Halo.
Niezła walka.
Solidny sierpowy.
Dzięki.
No postawiłem na ciebie.
Jestem V. Fred mnie przysłał.
No, proszę. A jak mówił, że kogoś ma, to nie wierzyłem.
No i widzisz, trzeba czasem uwierzyć.
Słuchaj, Vi, mam sprawę do załatwienia.
No to zawsze są sprawy z niebezpiecznymi ludźmi.
Z niebezpiecznymi ludźmi.
Ja tylko takie robię.
Potrzebuję kogoś, kto nie wymięknie i przypilnuje mi pleców. Pomożesz?
Po to tu przyszedłem.
Okej, pomogę. Opowiedz o szczegółach.
U kosiarzy jest taki jeden Reaper. Damir.
Damir.
Znam go z czasów, jak jeszcze byłem animalsem. Nasze ekipy trzymały się blisko, robiliśmy interesy. Niedługo mam ważną walkę. Damir jest mi przed nią potrzebny. No, pomożesz mi się do niego dostać.
No z kim będziesz walczył?
Z kim będziesz walczył?
Vince Marino. Kojarzysz?
No raczej nie. Stalowy Vince? Pewnie, że znam.
Stalowy Vince.
Ja wszystkich kojarzę.
Pewnie, że kojarzę. Były mistrz w ciężkiej. Gangus Haywood, który uczciwą pracą doszedł na szczyt. Dla Valentinos Vince jest legendą. Szkoda, że mało w tej historii prawdy.
Bo?
Bo Vince szedł na górę po trupach. Jego gang zdeptał tych, którzy stanęli mu na drodze.
Czyli był niedobry, innymi słowy.
<laughs> Widzę, że znasz go lepiej ode mnie.
Wszystkich znam lepiej od ciebie. Chcesz podkręcić wszczepy przed walką?
Chcesz, żeby Reaper przed walką podkręcił ci wszczepy?
Skąd ten pomysł?
Znam paru bokserów. Sam też trochę walczyłem. Tyle, że nie na ringu.
Aha, czyli Fred wkręcił cię w swój biznes. Wygrałeś z kimś, kogo mogę znać?
Najlepsza walka jeszcze przede mną.
Doskok, wymięknięcie.
<laughs> U mnie jest podobnie.
No dobra. Dlaczego tylko Damir może ci pomóc?
Jesteś pewien, że tylko ten Damir może ci pomóc? Bo wiesz, znam paru dobrych Reaperów, z którymi łatwiej się umówić.
Myślisz, że na to nie wpadłem? Damir to jedyna opcja.
Czemu?
Słuchaj, to chujowa historia, Vi. Opowiem ci resztę na miejscu.
Dobrze.
To co, jesteśmy umówieni?
Jesteśmy.
No dobra, jesteśmy umówieni.
No to zajebiście. Ja tu muszę sobie parę rzeczy rozkminić, poukładać, ale spotkamy się później w Terra Cognita.
Terra Cognita. No dobra, to się tam spotkamy. Mój, nie?
Pierdol się. No i chyba się zablokowało. Dobra.
Jedźmy. Odpalaj.
Gdzie mamy jechać? Co ja mam kurwa odpalać? Co ty, Johnny, mi tutaj insynuujesz? Bargest. Czemu oni do mnie strzelają? To są jakieś, to są jakieś patrole tych, tak? Chujków. Czy ja tu nie powinienem się w ogóle pojawiać?
Przygotuj się.
Oni mnie śledzą dalej? Nie. Już nie, dobra. Wlazłem sobie do Terra Cognita. Co to za pojebane miejsce, proszę państwa. Czemu tam się mnie zaatakowali swoją drogą? Organotopia. Poczekam tu na niego, nie?
Okej, poczekam.
Wi.
Chciał się spotkać, kurwa, skoro świt?
No, dobrze, że jesteś. Dawaj, idziemy.
Jakiś czas później, która jest godzina? Nie, dwudziesta pierwsza, dobra.
Ach, Terra Cognita.
No regrets.
Robi wrażenie, co?
Powiedzmy,
Tylko co tam jest?
taka Pacyfika na sterydach.
Właśnie Pacyfika, nie?
Pacyfika to trup. Dogtown żyje. A Terra Cognita to nasz klejnot w koronie. Kumasz?
No właśnie trochę nie kumam.
Ty chyba naprawdę lubisz to miejsce. Jesteś stąd?
Powiedzmy. Póki ojciec miał tu robotę, szlajałem się całe dni po okolicy, ale potem musieliśmy się wynieść. Wróciłem mniej więcej rok temu. Po odejściu z gangu.
Chyba coś tutaj rozbijacie, co?
To jest ten duży budynek. O tam, przed nami. Damir ma pracownię na tyłach.
No i?
Zanim wejdziemy, jest jeszcze coś, o czym muszę ci powiedzieć.
No mów, kurwa, co takiego?
No to mów.
Słuchaj, a, sprawa wygląda tak, że animalsi ustawiali mi walki.
No domyśliłem się.
Nasza liderka, Angie, sama decydowała, w której rundzie się położę. Mam w głowie chip, który jej na to pozwala.
Mhm.
Kurwa.
No, bloker błędnika. Tak to się nazywa. Wystarczy nacisnąć i pyk, leżę.
Boję się, że Andrzej rozpuści ci, rozpieprzy ci walkę.
Myślisz, że Angie będzie chciała użyć blokera podczas najbliższej walki?
Ech, nie wiem, ale obstawiam, że tak. To pojedynek o kasę i to naprawdę o sporą. Chciałem być bokserem, V. A oni zrobili ze mnie klauna.
Spokojnie, jeszcze będziesz.
Jak się teraz podłożę, nikt mi już nic nie zorganizuje. Ze mną koniec, rozumiesz? To moja ostatnia szansa.
No to nie zmarnujmy jej.
Ostatnia szansa wyruchać szympansa, dawaj.
Kosiarze mają tu ochronę i to całkiem solidną. Masz jakiś pomysł, jak wejdziemy do Damira?
Mm.
Jeszcze nie, ale zaraz coś wymyślę.
No ja powiem wam, jak to zrobię. Zrobię to po prostu po mojemu.
Dobrych ludzi nam oprawia!
Coś tam jeszcze? Gdzie on kurwa jest? Coś tu się stało, chyba się zawiesił na, nasz ziomeczek. Dużo ich jeszcze jest? Ziomek, co zawiesiłeś się troszkę? Kto mnie widział? Kurwa. Nie wyłączę teraz systemów alarmowych. Dobra, gdzie jest mój ziomek? Gdzie on kurwa polazł? Już pokonałem kurwa kosiarzy w budynku. Kurwa, niedobrze, stary.
Dobra. Pójdziemy sobie górą. Pytanie tylko, co nam to da. Tędy nie przejdziemy, ale tu, czekaj. Dalej tędy nie przejdziemy. Co niedobrze, kurwa. Chyba zjebaliśmy to troszkę. Kurwa, nie wiem, jaki może być kod. Może oni będą wiedzieli. Boom, boomerang. Euro, dolary. No nie bardzo. Ty? Ty nic nie masz, kurwa, golasie. Tędy nie przejdziemy. Nie jest dobrze, bo nie mam odpowiednich umiejętności, chyba że mam jakieś dopalacze. Włącz systemy alarmowe. No i gdzie to jest, kurwa? Ekwipunek. Dobra. A sieć? Nie no, lokalna sieć. No a co ja mam, kurwa, zrobić? Chyba się wyłączyły. Czy nie? O kurwa! Ja mogłem cały czas przez to przejść! Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Dobra. Tam ktoś jest, kto mnie wkurwia. Nie no, odpuściłaś właśnie.
Ale zajebisty jest ten ten. Kosiarze, kurwa. No, kto, ktoś mi kurwa w głowie tu pierdoli trochę. Ładnie rozjebani. Ale to nie koniec. Kurwa, ich tu trochę jest, nie? No dobra, gdzie mam iść dalej? Widzę, że mają tu grube rzeczy, kurwa.
Nie no, kurwa, nie! Nie wierzę!
Kurwa. Mać! Co tu się zadziało właśnie?
Chowaj pizdę, bo strzelę!
Ale widzieliście to coś tutaj? To wielkie gówno.
O kurwa. Niezły widok. Co to za miejsce?
Pocztówka z przyszłości, niedoszłej. Mój ojciec pracował tu na budowie, wiesz? Mówił, że Terra Cognita to miała być największa wystawa. Legendarna.
Mhm. Rdzewiejąca, zapomniana rupieciarnia.
Mhm.
Legenda godna Night City.
I co? E dziewięć siedem A pięćdziesiąt pięć jeden C jeden C E dziewięć siedem A.
Niewiele mi się udało uzyskać, ale dobra. Wiadomości, kolejna reklamacja, lokalna sieć. Militech Aegis, no tak, rozjebałem to. Wyłącz. Tak to rozwiązałem, wiesz? No wygląda to kozacko. Aha, on sobie tu wskoczył, kurwa.
Prawie na miejscu. Jeszcze kawałek.
No już, już. Idziemy do tego Ripperdoka. Tutaj się chujki poukrywały. Nie wiem, czy to są lepsze rzeczy, które ja mam, czy nie. Dobra, idziemy dalej. Czy tędy przejdziemy? No jakoś przejdziemy. Też umiem skakać. Co to kurwa było? I co, mamy do tej windy wejść? Nie. To windą mogliśmy tu przyjechać. Dobra, otwieraj Ripperdoku.
Aaron.
Damir, Damir, kopela. Wiesz, po co tu jestem.
Człowieku, mówiłem, żebyś nie przychodził.
Ale przyszedłem i co teraz?
Kurwa, przyprowadziłeś ochronę? Kto tu w ogóle jest?
Ochroniarz. Pilnuję.
Spokojnie. Ja się tylko upewniam, że Aaronowi nic się nie stanie.
Zrozumcie, jak Angie się dowie, że się spotkaliśmy, skończę w Coronado. Z betonowymi butami i dziurą w ryju.
Daj spokój, Damir. Jesteś najlepszym riperem w tej części Dogtown. Angie nigdy cię nie ruszy. Po prostu... Po prostu pomóż mi z tym pierdolonym chipem.
Kreatyna.
Kurwa. Eee. Ja pierdolę rany, dobra. Załatwmy to szybko. Wskakuj na fotel, Aaron.
No dobra, a może ja też sobie coś podkręcę.
Vi.
No jestem, jestem.
Muszę... Muszę mieć pewność, że się obudzę. Zaczekaj przy mnie. Proszę, okej?
Pewnie. Brak przynależności.
Serwer może eksplodować. Co tam jeszcze masz? A, mam usiąść na wózku zaczekać, dobra. Mógł się zdrzemnąć jeszcze, V. No i co, operacja się udała?
Załatwione. Bloker wyłączony. Chłopak niedługo się obudzi.
Wyłączyłeś bloker? Miałeś go usunąć.
Wyłączyłeś chip? Miałeś go usunąć.
Tak, ale...
Ale wszczep jest spięty z błędnikiem, więc procedura byłaby inwazyjna. Bezpieczniej założyć blokadę receptorów. Chip nie działa, a Aaron szybciej dojdzie do siebie. Dobra robota.
Ale jestem mądry.
I chuj. Słuchaj, Angie, wiesz jak jest, no. Weszli tu z bronią, kurwa, no co ja miałem?
Damir, ty możesz wypierdalać. Pogadamy potem.
Dobra, co to za laska?
No i proszę, jest. Mały Aaron. Ciekawe, co mu się śni.
Przecież was rozjebie.
Widzę, że ten jeden raz chłopak pomyślał i nie przyszedł sam.
No i co, będziesz mi groziła teraz, czy co?
Powiedz, będziemy mieć problem?
Mm, nie lubię problemów.
No widzisz, ja też nie. Za to lubię ludzi, z którymi można się dogadać.
No.
Człowieku, zdajesz sobie w ogóle sprawę z tego, kogo chronisz?
Zaszczu tego chłopaka.
Zaszczutego chłopaka, który walczy o swoje.
Skrzywdzony dzieciak. <laughs> To dobra bajka. Aaron często ją opowiada.
Ale jest inaczej.
Tylko że prawda jest inna.
A jaka?
Chłopak był naszym cynglem. Ściągał długi, łamał nogi, a kiedy było trzeba, podpalił komuś dom. Taki typ człowieka. Przemoc trzeba kierunkować, pielęgnować. Dlatego zainwestowaliśmy w jego trening i wszczepy.
No i?
Aaron ma u nas dług. Chcemy tylko, żeby go spłacił. Położy walkę z Vincem i jesteśmy kwita.
Aaron nic wam nie jest winien.
Aaron nie ma żadnego długu. Zarabiał dla was przez lata. Wystarczy.
Ta, gówno zarabiał. Ale ta walka to co innego. Tym razem dogadaliśmy się z poważnymi ludźmi.
To chujowo.
I co? Po prostu wciśniesz przycisk, tak?
Chodzi ci o bloker? Nigdy go nie użyłam. Aaron zawsze kładł się sam. Nie wyszedł na tym źle i ty też źle na tym nie wyjdziesz.
Jeżeli co zrobię?
No, odpuść. Dopilnujemy, żeby chłopak się podłożył.
Nie, nie będę tego robił.
Po walce odpalimy ci dziesięć procent.
Układ z wami chyba, że...
Pierdolę ciebie i twoją ofertę. Może i chłopak popełnił parę błędów, ale teraz wy chcecie przesrać mu życie.
Szkoda, naprawdę. To był uczciwy układ.
Co, bijemy się?
Bierzcie go.
Kocica. Carnage.
Ja pierdolę. Angie, co się stało?
No, co się stało?
Przyszli twoi znajomi, Aaron. Nie dogadaliśmy się.
Ach, jebana Angie. Nigdy nie potrafiła odpuścić.
No, sorry.
Ale dzięki tobie to już nie będzie problem.
Okłamałem.
Angie opowiedziała mi o twojej przeszłości. Nie wszystko da się załatwić wizytą u Reapera. Tu nie chodzi o boks, ani o twoją karierę. Grasz o coś innego.
Chyba... Tak. Chyba zrozumiałem. Dzięki, Vi.
Najważniejsze, że zrozumiałeś. Dobra, rozjebałem ich, no. Szkoda, bo ta postać, w sensie tej Angie, mogła być jakąś ważniejszą, ciekawszą postacią, no ale... Też ja to zjebałem troszkę, nie?
O ja pierdolę. Co wyście tam zrobili? Co? Kurwa. Dobra, wynoście się. Kosiarze was wypuszczą. Ja muszę to jakoś ogarnąć.
Kosiarze nas wypuszczą? Kurwa, stary, myśmy rozjebali ich wszystkich tutaj. A nie...
Wypadł stąd, bo się tobą zajmę.
A jednak nie. No ale ciekawa miejscóweczka, co?
Te, gdzie się wpierdalasz? Wypad!
<laughs> Gdzie się wpierdalam? Rozkurwiłem wam tu wszystko.
No, i tak ma być.
Tyle wam powiem, a wy jeszcze pozwalacie mi wyjść. Ojej, kujej, kujej.
Kroczek w boczek albo chuj ci w dupę.
Boż. Nie co mam czekać, aż Aaron się odezwie. To mogę przewinąć na przykład? osiem godzin sobie poczekamy. Jestem ochroniarzem Mike'a Tysona, słuchajcie. Co tam jebnęło?
No i co, odezwie się ten Aaron czy nie? Aaron no. Trochę tak się bujam bez celu. Wybierz miejsce docelowe, no ale... Nie mam tu żadnego kurwa celu, szczerze mówiąc. Arasaka Tower, no nie, no, nie będę znikał z tego, z Dogtown. Nie ma sensu, nie? Rozejrzyjmy się jeszcze po mieście. Czy coś wartego uwagi się dzieje tutaj. Ale chyba nie bardzo. A co tu mamy? Dobra, co ten albo ta odpierdalają? Chyba nie wiem.
Dogtown ma w sobie to coś. Wiesz.
Plac zabaw. Tak akirowo tutaj, nie? Się zrobiło. Świetne miejsce na piknik. No tu nie skoczę, kurwa, bo się zajebie. Dobra, Aaron, odezwiesz się, kurwa, czy nie? Co to za miejscówka? Boże, ile tutaj jest tych rzeczy, nie? Ile tu jest, kurwa, możliwości. Dobra, tu jest to coś, co ja chcę sobie otworzyć. Ten wygląda, jakby chciał mnie dojechać, nie? Aha, mam punkt chyba do wydania, nie? Też będę miał teraz dwa dane z Militechu operacyjne. No, ja wszystko wiem. Dobra, w następnym odcinku poczekam, aż się odezwie. A na razie dziękuję bardzo. Do zobaczenia, papa.